Nigdy nie zapominaj, aby przed snem powiedzieć Bogu te trzy rzeczy. Trzecia z nich jest szczególnie ważna. Zgaś światło, weź głęboki oddech i uspokój serce. Pomyśl, jakie trzy rzeczy chciałbyś dziś powiedzieć Bogu dziękuję? Te trzy zdania są bardzo proste, ale mają wielkie znaczenie. Zwłaszcza to ostatnie, dziś wieczorem koniecznie je wypowiedz. Pierwsza rzecz. Panie, dziękuję Ci, że zawsze jesteś przy mnie. Dziękuję, że troszczysz się o mnie i moją rodzinę. Że dniem i nocą chronisz nas w swoich rękach. Z dala od zła, strachu i niepokoju. Kiedy się boję, dajesz mi siłę. Gdy jestem smutny, pocieszasz mnie. Druga rzecz. Dziękuję Ci za mój dom. Bezpieczne i ciepłe miejsce, gdzie mogę odłożyć troski i odpocząć. Wiem, że gdy kładę się spać, zasypam w Twoich ramionach, a Twoja miłość trwa przy mnie aż do świtu. Trzecia rzecz, szczególnie ważna. Panie, dziękuję Ci za przebaczenie moich grzechów. Dziękuję, że zabierasz mój strach, lęki i troski. Oddaję Ci wszystkie swoje ciężary. Proszę, oczyść moje serce swoim słowem. Otocz mnie swoją miłością, abym tej nocy spał spokojnie i bezpiecznie. A budząc się, miał serce pełne pokoju. Wierzę, że jutro rano Twoje miłosierdzie ponownie na mnie spocznie. Cała chwała niech będzie Tobie, Panie. Jeśli te słowa poruszyły Twoje serce, napisz: dziękuję Bogu. Podziel się nimi z tymi, których kochasz. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Dobranoc.